Widzowie, gramy w Fortnite'a. Już ktoś do mnie strzelał. No, ale nieładnie, nieładnie. No. No, chłopie. No. Oni się wszyscy tak boją, że ja nie mogę, nie? A tu skrzydła. I epicki tomik. Dobra. On zaraz tylko... A, dobra. Z tego chwilę to teraz musimy sobie posortować ekwipunek. Jest Gites. Bynajmniej tak jak ja lubię, może wy tak nie gracie na takim ekwipunku, znaczy no takim. Tak posortowanym, ale wiecie. Więc lecimy, dobra, FBI. Próbuję na chatę. Okej. Tłumik. A tu jaki ma? No jest. Nie to, tylko to. V. Tłumik lufa. <gasps> Tak. Najlepszy tłumik. Jezus. Dobra, otwier... <gasps> Jak jest? Ile jest na to procent szans, że ja nie dropię snajpy, potem raz dropię snajpy i potem same snajpy. Czy mi to wytłumaczy? Ja pamiętam, że tu zawsze w tych screenach była chociaż jedna legenda. Mam nadzieję, że to jest prawda. To czy to jest niby mój nick, ale... No. Możemy od razu powiedzieć, że nick obalony. Atakujemy. Ja nie lubię snajpy. Najlepszy to jest pompa. A nie jakaś snajpa. Znaczy, pewnie większość osób się ze mną nie zgodzi, ale ja z pompy umiem perfekto. Perfekto. No kiedyś z snajpy też umiałam, ale wiecie. Po tej przerwie trochę wycieńczone skrzydełka, ale ok.
No więc tak się nam otworzyło. Karabin nie. O, pompa, pompa, pompa. I w sumie pompa to jest tyle. Bo jakby. No. Proszę ciszej, Karol. Dobra. Gdzie ten pociąg mnie prowadzi? Chwila. Dobra, jestem. Chwila. Jestem. Dobra. Aha. No to jest lepszy. No ten mój jest lepszy, ale sam tego bardziej umiem. Jak daleko jest strefa? Bardzo. Ja bym sobie użył skrzydeł i lecę. Skrzydła mi się jarają powoli. A dobra. Wyląduję sobie na tym dachu. No i gdzie jest ten chłopek? On tu jest gdzieś, tak? Ej, dlaczego tu wszyscy łażą ze snajpami? <laughs> Okej, to jest jakaś snajperkowa to jest snajper runda, nie? Ludzie się tylko na snajpa atakowali. Haj, widzowie! Spróbujemy zrobić wina. Ale nie wiem, czy to będzie możliwe. Tak, daszę, daszę. Daszę najlepsze, aha. Jakby. No dobra, podczas skrzydeł nie da się używać dasha. To nie miała sensu, jakby się dało, ale. Op.
No, teraz proszę. Chyba na dwa wystarczy. Tak, no, jolo ideolo, dobra. Więc mamy full HP. Pyk. Dobra. Ten Tommy Gun jest genialny, nie? Ja z tego Tommy Guna każdego robię. Jezu, dobra. Mamy dużo ammo. Więc powinno nam wystarczyć, do snajpy mamy bardzo dużo. Cicho, Karol. Tak, nie pytajcie, mój brat ogląda Paliona. Mamy prawie full maców. Ile to coś ma? Jeżeli to miałoby leczyć, to efekty macie niższe. Dobrze. Teraz nie będą mieli leczenia. Już nikogo nie było. Dlaczego tego Tommy Guna marnuję? Jezu. Ja nie mogę marnować masy, dlatego że tu macy korzystuję w taki sposób. Po prostu pompa. Wtedy buduję schody. Pompa buduje, pompa buduje, pompa buduje. No i tak cały czas. No to zaraz nam się wyspa pojawi. Bambiczki to ja. No. O Jezus. No i teraz chłop będzie uciekał, nie? Będzie się leczył. Halo, i chłop gdzieś uciekł. Dobra. Ja nie wiem, co za bambiki w tę grę grają. Okej.
Bardzo ciekawie. Więc, no teraz jeśli zginiemy, to ja już w ludzko się nie wierzę, nie? To jest niemożliwe, że zginę z takim lutem. No i daszy nie mam. A, tu jest w ogóle mityczna skrzynka. No, taka nie najlepsza, ale ok. Ale dobra. Mamy z holo 13. Oj, oj. Oj. Oj, oj, oj. Chłopie. Przede mną uciekasz. Czy ty uciekasz prze... Kolejny, który uciekł. Dlaczego oni wszyscy uciekają, no? Co jest? Strażnicy. To widać, że oni idą, a nie biegną. I jeszcze taką swoją specjalną emotką jakby. Co ty robisz? Co ty robisz? Nie no, z holo jest chyba lepsza jednak. Mi się wydaje. No bo holo to wiecie taki... Znaczy no luneta snajperka to jest taka basicowa luneta, ale... Więc tak. Mamy to 8, więc już mi się łapa trzęsie. Kolejny, który do mnie. No. Ja nie wiem, po co oni do mnie nawalają, skoro wiedzą, jak to się dla nich skończy, no. Ja proszę raz ludzi o pomyślenie. Gdzie jest ten chłop?
Gdzie jest ten chłop? Jezu. Mhm. Dobra. Jakby randomowo strzeliłem i trafiłem. Więc mam nadzieję, że nie będziecie mnie obwiniać o cheaty, ale okej. Ja z takimi graczami po prostu kocham grać. Kolejny. Kolejny, który nie wie, z kim zadziera. No chodź. Ojej. No. Widzicie, jak to się robi? No i teraz jest ważny moment, bo mamy top 5. Top 4. Top 3. Zbudujmy sobie daszek. No dobra. I sobie poczekajmy. W ogóle HP nie mam. I w tym jest problem. Oni mają mnie na hita ze snajpy. Dlatego ja albo muszę walnąć heada, albo coś innego. No tak, dobra. To jest najmądrzejsza taktyka, nie? Patrzeć, czy kogoś nie ma. Cholera, tu chłop z skrzydełkami leci. No. Czy on do mnie leci? Nie. Hmm? Ej. Nie. Strefa. Szybko schowajmy się. Jeżeli my to ugramy, to tam jest typ. Ten typ nie może o mnie wiedzieć. Bo jeżeli on się o mnie magicznym cudem dowie, to jest lipa.
Dobra. A w sumie... Wiecie co? Nie, czego ja się boję. Naprzód! No, przeładuj, przeładuj. Nie spam. Się to nie opłaca po prostu, chłopie. Tylko to ja mogę zrobić. No i mamy top 2. I to chłopa z medalem. Więc... No. Stres w ciul. Ale wiecie. Ten medal do mnie idzie. Oczywiście. Wydaje. O Jezus, on mi serce zaraz bije. O ludzie. O, ho, ho, dobra. Naprawdę. Ja to się... Gdzie on jest? No powiedz. Tam. Buduję, buduję. Niech się chłop nie. Chłopie, ja wiem, że ty tam jesteś. Mówię, już sobie jakąś bazę zbudował, nie? No nie wiem. To nie jest build battle. Okej. Lód skrzynki. Bardzo ciekawy. No nie powiem. Ja chcę chłopa z pompy. Jeśli go uda z pompy. No. Niech chłop tu... Niech chłop podejdzie. Okej. O ludzie! O ludzie! Dobra, powrót do lobby. Okej. To było super.
Dobrze, na razie, widzowie. 18 minut filmika, ja wina robię. Pa, pa.